Cześć, zapraszam Was na krótki trening mobilizujący biodra. Ustawmy się w pozycji klęku podpartego z dłońmi pod barkami i kolanami pod biodrami i zaczniemy ćwiczenia od krótkich ruchów biodrami do boku, czyli najpierw przenieś biodra w prawo, potem w lewo. Na razie utrzymajmy łokcie wyprostowane. To będzie dość mały zakres ruchu. Jeśli bolą Cię kolana, to potrzebujesz grubszej maty albo ręcznika. I teraz zwiększymy ten zakres ruchu, rozstawmy dłonie szerzej, przejdę biodrami w lewo, ugnę lekko łokcie, opuszczę klatkę i druga strona. Pamiętaj, biodra poruszają się tylko do boku, nie uciekasz nimi w przód ani w tył. Przy dużych ograniczeniach w biodrach ten zakres ruchu będzie naprawdę mały, ale to nic nie szkodzi. Ok, wykonajmy jeszcze dwa powtórzenia. I ostatni raz. Zatrzymaj teraz na środku, przenieś ręce do centrum i przejdź lewą stopą w przód. Ustawmy nogę tak, żeby nasze kolano było nad kostką. Cała stopa oparta, dłonie po wewnętrznej stronie nogi. I teraz spróbujemy wyprostować plecy, otworzyć klatkę i unieść głowę. Twoje prawe biodro dąży w dół, prawa stopa jest ustawiona na wprost. No i zatrzymajmy w tej pozycji. Staramy się osiągnąć maksymalny wyprost w prawym biodrze. Powoli zmienimy stronę, czyli uniesiemy lekko biodra, lewa noga w tył, położę kolano i wyjdę prawą stopą do przodu. Tak jak wcześniej, kolano nad kostką, dłonie po wewnętrznej stronie nogi. Wyprostuj plecy. Upewnij się, że lewe kolano leży, stopa jest ustawiona na wprost. Twoje prawe kolano powinno być blisko barku, a nie uciekać na zewnątrz. Powoli wróćmy, cofniemy prawą nogę. I teraz w nieco bardziej wymagającej pozycji przejdźmy do kolan prostych. Lewa noga wykona długi krok w przód w miejsce mojej lewej dłoni. Prawe kolano zbliżymy do podłogi. Tak jak wcześniej wyprostujemy plecy. I ostatnia rzecz, cofniemy lekko prawą piętę. Staraj się poczuć dość duże rozciągnięcie w przedniej części prawego biodra. Lewe kolano trzymaj blisko lewego barku. I powoli weź wdech. Z wydechem lekko podnieś biodra. Lewa noga wróci i dostawimy prawą. Z powrotem ugnę lewe kolano, zbliżę je do podłogi. Pięta będzie dążyć w tył i plecy wyprostowane.
Postarajmy się utrzymać cały czas kolano uniesione. I teraz unieśmy biodra, prawa noga w tył. Jeszcze raz zmienimy stronę, czyli lewa stopa do przodu. Tym razem położymy kolano, rozluźnimy stopę, czyli tak jak na początku. Wyjdźmy dłońmi lekko w przód, przed naszą lewą stopę. I teraz sprawdźmy, jakie mamy możliwości. Jeśli jesteś w stanie, ugniesz łokcie, położysz całe przedramiona na podłodze. Jeśli to trudne, możesz podłożyć sobie ręcznik i oprzeć się wyżej, albo zostać na wpół zgiętych rękach. Dalej trzymaj lewe kolano blisko Twojego barku, prawe kolano oparte. No i wróćmy, czyli przyciągniemy jedną, drugą rękę, cofniemy lewą nogę i dostawimy prawą. Lewe kolano będzie leżeć, dłonie przed stopę i zejdźmy w dół na przedramiona. Postaraj się wyprostować plecy, otwórz klatkę. Sprawdź, czy Twoje prawe kolano jest nad kostką. Pamiętaj, te pozycje muszą być komfortowe, niebolesne. I powoli wróćmy najpierw na ręce proste, potem cofniemy nogę. Jeszcze raz ustawimy się w pozycji klęku podpartego z dłońmi nieco szerzej niż nasze barki. Przeniesiemy biodra w prawo, tym razem lewą stopą zagarniemy prawą nogę, tak żeby zwiększyć kąt w kolanie, cofniemy lekko biodra i opuścimy klatkę. Powinniśmy poczuć w tej pozycji rozciągnięcie w prawym pośladku od boku i dość dużą mobilizację w biodrze. Staraj się trzymać plecy płasko i powoli wróć na środek. Rozkrzyżuj sobie nogi i zmień. Czyli biodra w lewo, prawa noga zagarnie lewą. Delikatnie cofnę biodra, obniżę klatkę i plecy będę dalej trzymać prosto. Zmieńmy stronę. Jeszcze dwa takie powtórzenia. Najpierw samo biodro, potem stopa zabiera drugą nogę. Klatka w dół i lekko cofasz prawy pośladek.
Wróćmy na środek, rozkrzyżujmy nogi. I ostatni raz w lewo. Najpierw miednica, potem stopa zabiera drugą nogę, klatka w dół. I zatrzymaj w tej pozycji, cały czas oddychasz. Rozluźnij, wróć na środek. Przenieśmy ręce bardziej w przód, wyprostujmy nogi w kolanach. I teraz czas na trochę bardziej intensywną pracę. Zaczniemy od lewej nogi. Długi krok w przód, tak jak wcześniej. Prawe kolano zbliżysz do podłogi, ale go nie położysz. I teraz wykonajmy rotację. Lewa ręka sięgnie w górę, popatrz za dłonią. Klatkę zbliż do kolana i z wydechem opuść dłoń w dół. Druga strona. Uwaga, bo tu jest bardziej niestabilnie. Wdech, patrzę za ręką i wydech, wracam. Jeszcze dwa razy wdech, powrót i ostatni raz. Wysoko prawa ręka, popatrz za dłonią i wróć na środek. Delikatnie odłóż prawe kolano na podłogę, możesz też rozluźnić stopę. Teraz oprzyj się o lewe udo i unieś biodra w górę. Musisz czuć się stabilnie, więc jeśli potrzebujesz, wysuń lewą stopę bardziej na zewnątrz. Potem ustaw dłonie na biodrach, wyprostuj plecy. Weź wdech i z wydechem przejdź biodrami swobodnie w przód i w dół, maksymalnie obniżając prawe biodro. I obserwuj lewe kolano, ono powinno zostać nad kostką, a nie przed palcami u stopy. Wrócę w górę, wezmę wdech i z wydechem jeszcze raz swobodnie w przód i w dół, na plecach prostych. I wracamy. Trzy takie powtórzenia. Wydech. Opada prawe biodro w dół i wdech, wracasz. Jeszcze dwa. Sięgnij w przód. Rozluźnij. I ostatnie powtórzenie. Wydech w przód. I wróć. Unieś biodro, oprzyj sobie dłonie na macie. Lewa noga w tył i wróć do nóg wyprostowanych. Zmienimy stronę. Prawa stopa, długi krok. Dłonie mam po wewnętrznej stronie nogi. Lewe kolano zbliżam do podłogi. Zaczynam od rotacji. Wdech, patrzę za dłonią, klatka zbliża się do kolana. Wydech, wracam. Druga strona. Tu możesz oprzeć lekko bark o udo i wróć. Jeszcze dwa. Weź wdech. Sięgnij wysoko, rozluźnij jeszcze raz. Wysoko ręka, weź wdech i wydech. Rozluźnij, połóż kolano, oprzyj się o prawe udo i unieś biodra i klatkę. Dłonie na biodrach, prostujemy plecy i z wydechem dokładnie tak jak wcześniej sięgamy biodrami w przód i w dół i na wdechu wracasz do góry. Wydech przód, wyprostuj, otwórz lewe biodro I wracasz. Jeszcze trzy. Długi, spokojny wydech, małe zatrzymanie w dole i wracamy. Dwa razy wydech. Rozluźnij. I ostatni raz. Jak najniżej biodro. I powoli rozluźnij. Dłonie wrócą na podłogę, przeniosę prawą nogę w przód. I teraz skrzyżujmy nogi, usiądźmy, wyciągniemy stopy do przodu. Ustawimy stopy razem, kolana będą szeroko otwarte. Na razie zacznijmy z kolanami dość mocno zgiętymi, czyli stopy trzymam blisko moich bioder. Złapię za okolice kostek, wykorzystam przedramiona i łokcie, tak żeby otworzyć kolana szerzej i sięgnę klatką w przód i zatrzymam. Ręce nie używają zbyt dużej siły. Klatka, głowa dążą do przodu i oddychamy. Może być tak, że jedna strona jest dla Ciebie trudniejsza, staraj się ją rozciągnąć nieco mocniej. I teraz przenieś wyprostowane ręce do przodu, nogi niech zostaną w tej samej pozycji i sprawdź, czy możesz jeszcze bardziej obniżyć klatkę i rozluźnić szyję. Zobaczmy teraz, jak są ustawione nasze stopy. Przejdziemy nimi lekko w przód, czyli uniesiemy klatkę, miejsce palców u stopy, przeniosę piętę, potem dołożę drugą nogę. Jeszcze raz stopy złączone, wyjdę rękami w przód i sięgnę swobodnie, głowa rozluźniona i tylko oddychasz. Kolana niech same spadają w dół. Wróćmy w górę i jeszcze raz stopy do przodu. Znowu o długość stopy przejdę w przód, jedna, druga noga. Teraz już dość mocno wyprostowane kolana. Sięgnij dłońmi, schowaj barki, głowę w dół. Ta pozycja może być najtrudniejsza ze wszystkich. Powoli uniesiemy klatkę, przyciągniemy sobie dłonie, złapmy za nogi od dołu i zamknijmy na chwilę kolana. Usiądziemy teraz w pozycji dziewięćdziesiąt dziewięćdziesiąt, czyli ugniemy obydwa kolana do dziewięćdziesięciu stopni i jeszcze ustawimy uda pod kątem dziewięćdziesięciu stopni. Na razie przełóżmy sobie kolano na lewą stronę, postarajmy się usiąść jak najbardziej prosto. Jeśli to jest trudne, zostaniesz z rękami wspartymi z tyłu, tylko postaraj się nie zaokrąglać pleców, tylko siedzieć wysoko. Jak jesteś w stanie, przenieść ręce w przód I teraz najpierw unieś prawe kolano, tak żeby maksymalnie otworzyć biodra. Potem dodaj lewą nogę, skręć się do końca i sprawdź ustawienie nóg. Dalej powinniśmy zachować dziewięćdziesiąt stopni w kolanach i między udami. Zmienimy stronę. Otwieramy lewe biodro, potem przychodzi prawa noga. No i zmiana. Najpierw sama prawa, potem dodajesz lewą nogę. Jeszcze trzy razy w ten sposób. Otwórz i przenieś drugą nogę. Najpierw prawa, potem dołóż lewą. Na końcu zawsze wyprostuj plecy. Ostatni raz i mała zmiana. Tu się zatrzymaj. Sięgnij dłońmi przed lewą nogę. Z wydechem wykonaj skłon, czyli zbliżasz klatkę do łydki. Delikatnie wracasz w górę, prostujesz plecy. I teraz otwierasz prawe biodro, przenosisz lewą nogę, skręć. Dłonie przed nogę, klatka do łydki i wracamy w górę. Jeszcze raz. Najpierw samo lewe kolano, potem dołóż prawą nogę. Wykonaj skłon, wydech i wróć. Jeszcze trzy. Pamiętaj, zachowaj dwa kąty proste w kolanach, dłonie w przód i skłon. Dwa powtórzenia. Otwórz i wykonaj skłon. Ostatni raz. Skręć, sięgnij dłońmi, wykonaj skłon. Ok, i wróć na środek. Przejdźmy teraz do leżenia na plecach. Ustawimy na początek prawą kostkę na lewym udzie. Kolano będzie szeroko. Uniesiemy nogi i złapiemy za lewe udo. Możesz wykorzystać prawy łokieć, żeby otworzyć mocniej prawe kolano. I postaraj się poczuć rozciągnięcie w prawym pośladku. Dodamy do tej pozycji mały ruch, czyli delikatnie rozkołyszemy się na boki. Cały czas przyciągasz lekko lewe kolano do klatki. Prawa noga szeroko otwarta. Zatrzymajmy na środku i zmieńmy stronę, czyli lewą kostkę ułożę na prawym udzie, otworzę kolano, złapię za prawą nogę i na razie zatrzymam na środku. I tak jak wcześniej dodamy do tego ruch. Delikatnie w prawo i w lewo.
Zatrzymajmy, postawmy obie stopy na podłodze. Ustawimy teraz ręce szeroko. Nasze stopy niech będą szerzej niż krawędzie maty. Zaczniemy od przełożenia kolan na lewą stronę. Uniesiesz biodro prawe wysoko. Postarasz się sięgnąć prawym kolanem do podłogi. Wrócisz na środek i druga strona. Skręć i wróć. Jeszcze raz. I zmiana. Postarajmy się za każdym razem dotknąć kolanami podłogi. I druga strona. Zatrzymam teraz kolana z lewej strony. Będę prawym kolanem dążyć jak najniżej i w tym celu ustawię lewą kostkę na prawym udzie i delikatnie dociągnę kolano w dół. To powinna być przyjemna, relaksująca pozycja. Jeśli czujesz ból po wewnętrznej stronie prawego kolana, to lepiej zrezygnuj z unoszenia lewej stopy i zatrzymaj tylko obydwa kolana przeniesione w lewą stronę. Zmieńmy stronę, czyli zdejmiemy lewą nogę z prawej, przeniesiemy kolano w prawo i albo wykonujesz tyle, albo przenosisz prawą kostkę na lewe udo i lewe kolano zbliżysz do ziemi. Teraz rozluźnij, wróć na środek i przyciągnij obydwa kolana do klatki. Barki, głowa zostaną rozluźnione. Zaczniemy od wyprostu nóg w górę. Jeśli możesz, rozprostujesz kolana do końca, stopy flex. Potem otworzysz szeroko i złapiesz za wewnętrzną stronę uda. Postaraj się pięty rozpychać szeroko do boku i utrzymaj kolana proste. Nasze stopy powinny być w linii z biodrami. Staraj się nie przenosić ich do przodu.
I teraz delikatnie ugnę prawe kolano, lewa noga zostaje prosta. I z wydechem wyprostuję do końca, utrzymując stopy flex. Druga strona. Uginam lewą i wydech, prostuję do końca. Zgięcie i wydech, wyprost. Ważne są ręce, one cały czas będą podtrzymywać nasze nogi. Ostatnie dwa razy. Wydech, wyprostuj. I ostatni raz, lewa noga. Tak, zatrzymajmy w tej pozycji. Sprawdź, czy możesz ustawić stopy jeszcze szerzej. I teraz powoli rozluźnij i ugnij obydwa kolana. Skieruj podeszwy stóp w górę, tak żeby Twoje kolana znajdowały się pod kostkami. Teraz możesz złapać za okolice kostek lub za pięty od wewnętrznej strony, w zależności od Twojego zakresu. Ustaw kolana nieco szerzej niż barki, stopy flex. Weź wdech i z wydechem naciśnij na nogi w dół, tak jakby kolana chciały stanąć na podłodze. Kręgosłup powinien być okrągły, głowa spoczywa dalej na ziemi i kolana dążą w dół. Pamiętaj, nie używaj zbyt dużej siły, jeśli tylko czujesz rozciągnięcie, to wszystko jest w porządku. Dodajmy mały zakres ruchu w bok. Będę zbliżać raz prawe, raz lewe kolano do podłogi. Jeszcze kilka razy trzymaj cały czas stopy flex. I teraz zatrzymaj na środku z wydechem jeszcze. Spróbuj bardziej nacisnąć na nogi w dół. Zatrzymajmy się tutaj na trzy wdechy. I z wydechem rozluźnij jedną, drugą nogę i przyciągnij oba kolana do klatki.